Dobry lot. I dzisiaj nagrywamy filmik kolejny, jeżeli chodzi właśnie o tematykę wspólnych gołębników. Jak ci hodowcy, którzy śledzą nasz kanał <clears throat> i wiedzą, że ostatnio właśnie nagrywaliśmy też materiały, że wygraliśmy Puchar Świata, Ligę Światową Sprintu, Ligę Światową Dalekiego Dystansu, Puchar Świata generalnie, aczkolwiek tak jak ja zawsze powtarzam, ponieważ niektórzy hodowcy mylą, właśnie to są dwie oddzielne klasyfikacje. Puchar Świata, Liga Światowa to jest jedna sprawa, a druga sprawa to jest Mistrzostwa Świata F C I, czyli sankcjonowana prze, sankcjonowane przez organizację, do której należy P Z H G P, czyli po prostu przez Światową Organizację Hodowców Gołębi Pocztowych, przez F C I. I tam są, należą do tego wspólne gołębniki, gdzie zdobywa się punkty i walczy o tytuł mistrz, mistrz, Mistrza Świata Wspólnych Gołębników, tam różnych kategorii. I przed trzema laty, jak hodowcy też wiedzą, tak jak którzy przede wszystkim, którzy nas śledzą, że już mistrzami świata byliśmy przed laty. Teraz w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym udało się zdobyć Puchar Świata, udało się wygrać, tak jak mówię, tą Ligę Światową Sprintu, Ligę Światową Dalekiego Dystansu. A teraz można powiedzieć, do tej korony dorzucamy w tym roku dwa Mistrzostwa Świata, także wynik na pewno bez precedensu, nie ma nawet y, o czym gadać, jeżeli chodzi o skalę Polski, ale tak samo i świata. Z tego względu, że zdobywamy tytuł Mistrzów Świata generalnie w klasyfikacji z czterech wspólnych gołębników i Mistrzów Świata w klasyfikacji generalnej z dwóch gołębników w Master Cupie. Tutaj wyniki liczą się tak, jak akurat ta drużyna, która wygrała na Mistrzostwo Świata, wyniki zaliczały się ze wspólnych gołębników z Tajlandii, z Maroko, z Portugalii i bodajże jeszcze ostatni mi umknął wynik, ale chyba, chyba nie ze Słowacji też był dobry wynik, ale chyba czy z Portugalii dwa wyniki, czy z Portugalii Hiszpanii, no nieważne, w każdym bądź razie tutaj jeżeli chodzi o tą klasyfikację, tam w tym roku zdobywamy podwójne Mistrzostwo Świata. Tutaj też ciekawostką jest to, że e, walczyliśmy dwoma dru- dużymi drużynami w Mistrzostwach Świata, czyli dwunastkami tak zwanymi, i ciekawostką jest to, że w klasyfikacji z dwóch zdobywamy pierwsze i trzecie miejsce na świecie, a w klasyfikacji z czwórek zdobywamy pierwsze i drugie miejsce na świecie. To jest sytuacja bez precedensu, nigdy wcześniej nikomu w historii sportu gołębiarskiego nie udało się dwoma, dwoma drużynami zdobyć Mistrzostwa Świata. Tutaj właśnie jako Maziarz Racing Team A zdobywamy pierwsze miejsce, jako Maziarz Racing Team B zdobywamy drugie miejsce na świecie. Także jest to wynik historyczny, gdyż w ogóle zdobyć Mistrzostwo Świata graniczy z cudem, jakby nie było. No, jest to ciężka rywalizacja wszystkich najlepszych hodowców z całego świata, a my potrafimy w dwóch klasyfikacjach zdobywać pierwsze i trzecie, i pierwsze i drugie miejsce drużynowo. Także sami byliśmy w szoku, że Tam mniej więcej spodziewałem się, że będziemy na pewno na pudle jedną drużyną w Mistrzostwach Świata, że zrobimy ten y, miejsce w top trzy, ale że zdobędziemy pierwsze i drugie miejsce w jednej kategorii i pierwsze i trzecie w drugiej kategorii, to naprawdę w najskrytszych marzeniach nawet nie przedstawialiśmy sobie tego, że jest to możliwe wykonać, pokonać cały świat dwoma drużynami. Tutaj akurat tak się złożyło, że faktycznie gołębie dały z siebie wszystko. Tutaj te lata selekcji, pracy, transporty, jazdy z tymi gołębiami, bo to nie da się ukryć. Teraz też jedziemy do Portugalii, do Hiszpanii zawozić bezpośrednio osobiście własne gołębie i hodowców, którzy wysyłają z nami ptaki. Robimy znowu w wok pewno pięć sześć dni, jak wszystko dobrze pójdzie, około dziewięć tysięcy kilometrów, także widzą hodowcy, że no ciężka praca popłaca, wiadomo jest jak zwykle, chociaż niezbyt dużo, ale z, pojawiają się hejterzy, ale to zazwyczaj hodowcy, którzy, no, którzy nic nie osiągnęli, bądź nie chce się im robić. To jest tak samo jak już Fraldenhofen przed dziesięcioma laty w Niemczech, już więcej, będzie z dwanaście lat, jak byliśmy pierwszy raz u Fraldenhofena, też nam mówił, że właśnie jak ta słowiańska taka, bo to nie chodzi tylko o Polaków, ale tak samo o Słowaków, o Czechów, to jest taka zazdrość, że w Niemczech jest, panuje, ja za, bardzo lubię często to przysłowie powtarzać, bo to zwłaszcza dla hejterów jest takie dosadne, że jeżeli gospodarz niemiecki ma trzy krowy, to sąsiad stara się, robi wszystko, żeby mieć tych krów cztery. A w Polsce jest taka zasada, czytamy w tych krajach przede wszystkim słowiańskich, że jeżeli sąsiad ma trzy krowy, to trzeba modlić się o to, żeby mu krowa zdechła, żeby miał mniej. Zamiast próbować być lepszym, to czekać, aż noga powinie drugiemu. No ale no niestety, tak jak mówię, jak to też jest kolejne przysłowie, psy szczekają, karawana jedzie dalej. Tutaj jeżeli chodzi, no nie da się ukryć, jeżeli chodzi o, o polską, polskie hodowle, no to na pewno jesteśmy najbardziej utytułowaną hodowlą w tym momencie, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, o Ligę Światową, to, nie, o, to jest całkowicie, można powiedzieć, dominacja, jeżeli chodzi właśnie o to, gdyż wygrywaliśmy tam Ligę Światową trzy razy w dalekim dystansie, Puchar Świata w tamtym roku poprzedni. Tak samo jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata, też mamy największą liczbę tych mistrzostw świata zdobytych. Tutaj wiadomo też mistrzami świata byli Michał i Patryk Wróbel dwukrotnie, także też ukłony w ich stronę i to na dzień dzisiejszy są dwie jedyne hodowle w Polsce, które mogą się poszczycić generalnie mistrzostwami świata wspólnych gołębników. Także nasza hodowla jako Maziarz Racing Team, no i Patryk Michał Wróbel. Także tutaj też warto pamiętać o tym, że, że też jest druga wspaniała hodowla, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki. I tutaj co więcej można powiedzieć? Do tego wyniku przede wszystkim przyczyniły się gołębie, tak jak ja zawsze powtarzam, tak jak nieraz hodowcy dzwonią i pytają, czy to z Heremansów, czy z Jensenów, czy z Ardenów. Oczywiście te wszystkie linie u nas tworzą cały czas podstawę, ale wielu hodowców też musi zrozumieć to, to Jeżeli jeszcze nie rozumie, że u nas postawiło się troszkę inaczej, wiadomo, my też mamy gołębie z Belgii, z Holandii, z Niemiec, my nie mamy żadnych, można powiedzieć, takich starodawnych polskich gołębi. Wszystko było ściągnięte, przywoziliśmy z tatą. Jeszcze praktycznie od dwa tysiące dwunastego roku jeździliśmy przez prawie ponad dziesięć lat na zachód, żeby przywozić te gołębie workami, można <laughs> powiedzieć w cudzysłowie. Potrafiliśmy osobówką przywozić dwieście pięćdziesiąt gołębi, żeby, żeby to później selekcjonować. Także tutaj na dzień dzisiejszy tych oryginałów w hodowli praktycznie zostały tylko same stare sztuki. Reszta są wszystko już potomkowie tych gołębi. Oczywiście wywodzą się z tych belgijskich starych Jensenów, Heremansów, Ardenów, Van Lunów, Steveningów, Chipo, Normanów, Ferbre. Jest tych Heinza Williego Ritza Jensenów, Jensenów Schlephorsta, no jest masa tych gołębi u nas, ale nie da się ukryć, że my postawiliśmy na to, że teraz odkupujemy wszystkie swoje najlepsze gołębie, jakie zdobywają czołowe nagrody, konkursy, bądź ich rodzeństwo, bo też jest często tak, że ten lotnik, który jest wybitnym lotnikiem w rozpłodzie, może nie być, okazać się tak dobrym gołębiem jak jego brat, który przykładowo leciał późno, godzinę po konkursie, czy nawet przelatywał z finału na drugi dzień. Bardzo często się zdarza, że właśnie tak jak hodowcy wiedzą na, na lotach oddziałowych, to jest praktycznie to samo, że gołębie, które lepiej latają, są gorsze w rozpłodzie, a przykładowo brat z gniazda, który słabiej latał, okazuje się w rozpłodzie super ptakiem. Dlatego tutaj my nie tylko koncentrujemy się na odkupowaniu swoich najlepszych, absolutnie pierwszych, drugich, trzecich asów czy zwycięzców, ale odkupujemy również ich rodzeństwo. Jeżeli wiemy, że to genetycznie jest mocna linia, bardzo często się zdarza, że właśnie ten drugi z rodzeństwa będzie jeszcze lepszym rozpłodowcem. Także tutaj yy, tak to wygląda u nas. Tak jak hodowcy wiedzą, praktycznie jeszcze w tym roku będzie około trzydziestu oryginalnych gołębi na sprzedaż, przede wszystkim gołębie właśnie z Ardena, od mistrza, od wielokrotnego mistrza Niemiec w dalekim dystansie w maratonie Karla Heinza Pluma. Będzie około trzydzieści gołębi oryginalnych, które, no nie da się ukryć, nieprawdopodobnie zasiliły naszą hodowlę, jeżeli chodzi o długi dystans. Tutaj my Ligę Światową potrafiliśmy wygrywać, ale na tych katastrofalnych lotach ostatnie lata czasem nam brakowało tej kropki nad i. Tutaj faktycznie, jeżeli chodzi o te bomby, takie ciężkie loty, no to te gołębie z Ardenów niesamowicie podniosły nam wydolność gołębnika i dlatego potrafimy wygrać Ligę Światową dalekiego dystansu, czy odbijać na lotach katastrofalnych, gdzie w pierwszy dzień przylatuje po kilka gołębi. Także, a do tego zmierzam, że też tutaj zrobiliśmy, że w pierwszym pokoleniu te gołębie nie są wybitne, jeżeli chodzi właśnie o te Ardeny od Pluma, aczkolwiek my odkupujemy ze wspólnych gołębników potomków tych gołębi, jak już zostaje pięćdziesiąt procent krwi, dokładamy do pozostałych gołębi ze wspólnych gołębników, wtedy robi się nam dwadzieścia pięć procent dalekiego dystansu i, i te ptaki robią niesamowitą robotę. Aczkolwiek oryginały, tak jak mówię, w pierwszym pokoleniu są świetne na oddział, na latanie jako roczne, dwuletnie, ale na wspólne gołębniki troszkę to wymaga yy, takiego przebranżowania, jak, jak to można tak W skrócie powiedzieć. Także te gołębie też na pewno po nich, dlatego już dwa lata z rzędu odkupujemy ptaki właśnie po nich ze wspólnych gołębników. W tym roku będzie już trzeci rok, jak są u nas w rozpłodzie i również wszystkie ich dzieci będziemy odkupować, a oryginały w tym roku, tak jak mówię, to już będzie absolutnie ostatni rok, gdzie oryginały będą dostępne od nas z hodowli. Będzie też Szpak Renders, Silver Shadow, gołąb. Yy, On jest z dwudziestego roku, samczyk, kapitalnej budowy, fenomenalny, wybitny gołąb, praktycznie najlepsza linia od Iwo Rendersa, jeżeli chodzi o ten szpak, u nas też odpowiada za masę sukcesów, ale też on jako ten oryginał w tym roku będzie sprzedany. Z tego względu, że już mamy chyba odkupionych ze wspólnych gołębników około dwanaście dzieci po nim, w tym roku jeszcze osiem dzieci idzie na wspólne gołębniki, także on tutaj też jako oryginał opuszcza naszą hodowlę i po tym sezonie już absolutnie sto procent gołębi w naszym gołębniku to będą gołębie wyhodowane u nas w rozpłodzie. Dlatego będzie na pewno nie lada gratka, to tak jak mówię, kilkanaście ardenów, które będą w ofercie. To są mniejszej wielkości gołębie, ale umięśnione tej kondycyjnie. No to są kapitalne ptaki na loty pięćset do osiemset kilometrów. Faktycznie Karl-Heinz Plum to już człowiek pod dziewięćdziesiąt lat, ale stado on potrafił dwunastoma, piętnastoma gołębiami przelecieć cały sezon lotowy, lotów osiemset, osiemset, siedemset, dziewięćset, siedemset, dziewięćset, tysiąc dwieście, tysiąc dwieście kilometrów. Coś nieprawdopodobnego. No i te gołębie też nie da się ukryć, zrobiły u nas nieprawdopodobną robotę. Ale tak jak mówię, tutaj po trzech latach w rozpłodzie one automatycznie opuszczają naszą hodowlę, jeżeli chodzi właśnie o te oryginały. Także to będą ostatnie oryginały kiedykolwiek dostępne u nas w hodowli, a naprawdę jeżeli ktoś chce powalczyć na tych lotach od pięciuset w górę, to te gołębie u nas mocno przeselekcjonowane, ponieważ u nas plumów było też około dwieście sztuk. Na ten moment zostało w zasadzie tam dwadzieścia osiem oryginałów dokładnie będzie w ofercie, bo tyle ich jest. Wszystkie całkowicie są tam już dziadkowie, rodzice, wiadomo, gołębi, które siadały drugi, czwarty, piąty, dziesiąty, ósmy z finałów bezpośrednio oryginały, ale tak samo są już wnuki, które są pierwszymi asami, są zwycięzcami na wspólnych gołębnikach w top dziesiątce, to już niezliczone ilości już jako wnuki i prawnuki ich dzieci, także, także ich potomkowie tych gołębi, także to, <coughs> to są ptaki, które kapitalnie sprawdzają się u nas w rozpłodzie, co się nie pokazywało w pierwszym, drugim roku, w zasadzie od razu było zlikwidowane. A to, co zostało do tej pory, jeżeli chodzi o te gołębie Pluma, to naprawdę jest to creme de la creme już praktycznie z każdego gołębia, bo to u nas też hodowcy wiedzą, ja sobie nie, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby trzymać gołębia dwa trzy lata w rozpłodzie, żeby nic po nim nie było. Jak hodowcy wiedzą, u nas pierwszy, drugi, trzeci lęk, wszystko idzie na wspólne gołębniki, dlatego nie ma, że pół lęgu idzie na wspólne gołębniki, pół zostaje w domu. U nas, przykładowo na sprzedaż czy coś takiego. U nas wszystko, jeżeli wywozimy gołębia na wspólny gołębnik, gołębnik dla młodych zostaje absolutnie pusty. Ewentualnie są jakieś pojedyncze gołębie, które trzeba zlikwidować, to jest normalna sprawa w hodowli. Ale oprócz gołębi, które likwidujemy, reszta jedzie na wspólny gołębnik i nic na gołębniku nie zostaje. Dlatego u nas dostępny jest w ofercie dopiero czwarty lęk właśnie, czy tam piąty. I tutaj tak samo, tak jak mówię, po tych oryginałach, tak samo w tamtym roku sprzedaliśmy kilka oryginałów, ponieważ jeszcze na ten rok z tych starszych chcieliśmy jeszcze zostawić, tych Ardenów chcieliśmy jeszcze w tej w tym rozpłodzie jak najwięcej jeszcze tej krwi zostawić, dlatego Ardeny jako młode gołębie jeszcze nie były odsprzedane w poprzednim sezonie, a z tych starszych właśnie między innymi Heremansów też się zdarzyło, że gołębia odsprzedaliśmy, a wnuk tego gołębia jest pierwszym asem we wszystkich kategoriach na Algarve. No ale to już niestety na tym to polega, że dlatego nieraz powtarzam, dwa lata temu również była sytuacja z któregoś Leo Heremansa, chyba bodajże z sześćdziesiątki jedynki, że jego dziecko zajęło drugie miejsce na katastrofalnym wspólnym gołębniku, wszędzie super wyniki, a on był sprzedany miesiąc wcześniej, no i nie żałujemy tego, bo dziecko odkupiliśmy i, i po prostu tak to u nas wygląda. I tutaj też jeżeli chodzi, na przykład teraz też był wspólny gołębnik Superstar, największy zimowy wspólny gołębnik w Europie, w Hiszpanii i zdobywamy tytuł pierwszego asa. Też nawet o tym filmiku nie nagrywaliśmy, bo na razie nie było czasu, ale zdobywamy tytuł pierwszego asa generalnie i pierwszego według koeficjentu i według prędkości. Także w dwóch klasyfikacjach ten gołąb zdobył miejsce, tytuł pierwszego asa. Do tego też z finału przyleciał jako szesnasty, tutaj ogromny pech, bo przyleciała pierwsza grupa z pięćset dwadzieścia kilometrów, szesnaście gołębi, on wszedł jako szesnasty, ale tak jak mówię, został, szkoda, że z finału no, nie zarobił więcej pieniędzy, ale został pierwszym asem. Już się w międzyczasie aukcja zdążyła odbyć tego gołębia i ten gołąb również za dwa tygodnie będzie odebrany przez nas osobiście, bo właśnie jak jedziemy do Hiszpanii, do Portugalii, będzie odebrany i wraca do nas do domu. A ciekawostka jest taka, że matka tego gołębia to jest odkupiona samiczka ze wspólnego gołębnika z Toskanii, która była trzecia, zdobyła brązowy medal Mistrzostw Świata w roku dwudziestym trzecim, a dziadek tego gołębia jest pierwszym asem na derby Halkidiki, to jest nasz słynny Felinek, który był pierwszym asem na derby Halkidiki, jedyny gołąb, który miał komplet konkursów. Także widzą hodowcy, odkupiony dziadek ze wspólnego gołębika, nasz as, matka również była asem i teraz, jeżeli chodzi o dziecko, również zostaje w dwóch kategoriach pierwszym asem na największym wspólnym gołębniku w Hiszpanii. Także sukces również ogromny. Można powiedzieć, że niespodziewany, ponieważ te gołębie bardziej latają do czterysta pięćdziesiąt kilometrów, ale jak widać potrafi sobie poradzić również z lotem pięćset dwadzieścia kilometrów i zdobyć tytuł pierwszego asa. Także jak tutaj hodowcy widzą, no cały czas odkupujemy te wszystkie absolutnie swoje najlepsze gołębie. Teraz z Patai też już w tym roku są w rozpłodzie. Przyjechało około dwudziestu gołębi z Patai, które odkupiliśmy, gdzie transport jednego gołębia to jest około trzy i pół tysiąca złotych. To łatwo sobie policzyć, jakie to generuje koszty. W tym roku również po sezonie na Patai dwanaście naszych najlepszych gołębi z linii Kalimanchi, Chinasso, Heremansów, gdzie rodziców sprzedawaliśmy, można powiedzieć, za pół kosztów transportu jednego gołębia są rodzice sprzedane oryginały, a te dzieci znowu wraca dwanaście sztuk do nas, do domu. Właśnie aukcje się skończyły ostatnie na Patai, bodajże tam dwa czy trzy dni temu i też wracają do nas do domu te dzieci i wielu hodowców puka się w czoło, dlaczego sprzedajemy oryginały, mamy rodziców tych gołębi, a odkupujemy wielokrotnie drożej, już nie mówiąc o kosztach transportu przykładowo z Tajlandii, odkupujemy te dzieci, ale tak jak mówię, my idziemy swoją drogą. Jak widać, jeżeli zdobywamy kolejny raz Mistrzostwa Świata, no na dzień dzisiejszy w tak krótkim stażu, na pewno nie ma drugiej takiej hodowli z takimi wynikami na arenie światowej, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, także widać, że idziemy w dobrą stronę. Wiadomo, jest to krew, pot, łzy, Tysiące kilometrów przejechane, koszty, wydatki pracy z tymi gołębiami, ponieważ u nas hoduje się dużo gołębi, żeby to selekcjonować. Odkup tych gołębi, praktycznie w tym roku dziewięćdziesiąt gołębi swoich odkupiliśmy ze wspólnych gołębników. Także rok, rok jest jedno i to samo, ale jak widać przynosi to ogromne efekty, sukcesy. Jesteśmy niesamowicie dumni, że potrafimy walczyć z Niemcami, z Belgami, z Holendrami, z Rumunami, Bułgarami, no po prostu z całym światem i potrafimy zrobić mistrzostwo świata. A widać, jak się klaruje u nas to stado, jeżeli dwoma drużynami potrafimy w mistrzostwach świata zdobyć pierwsze i drugie miejsce, no to, to świadczy o tym, że też nie jest to przypadek, jeżeli dwie drużyny potrafią być najlepsze na świecie. Także tutaj wiadomo, jest jeszcze troszkę niedoskonałości. Tutaj ja cały czas powtarzam, że brakuje nam jeszcze rok, dwóch lat do takiej absolutnej perfekcji, jeżeli chodzi, wydaje mi się, jeżeli chodzi o tą linię na te wspólne gołębniki, które chcemy osiągnąć. Także tutaj też jesteśmy cały czas w fazie rozwoju. To nie jest tak, że zjedliśmy wszystkie rozumy, że sodówka nam uderzyła do głowy, ponieważ jeszcze widzimy u nas te rezerwy, jeszcze selekcjonujemy te stado, jeszcze, tak jak mówię, te oryginalne gołębie w tym roku opuszczą hodowlę, a ich dzieci przelotowane na wspólnych gołębnikach przyjdą na ich miejsce, także są jeszcze te zapasy, są jeszcze te rezerwy, można jeszcze dużo udoskonalić, ale to jak w każdym sporcie. Jeżeli ktoś myśli, że już jest najlepszy, nic mu nie potrzeba, to będzie w końcu przegra, będzie stał w martwym punkcie, w martwym miejscu i tak jak mówię, no, żeby być na tym topie cały czas trzeba, trzeba po prostu wierzyć w to, że trzeba się udoskonalać, trzeba cały czas się poprawiać i, i, i z duchem czasu i po prostu no, robić wszystko, co się da, żeby być cały czas na, na tym topie, tak jak mówię. Także tutaj u nas wygląda to jak wygląda, tak jak mówię, dużo hodowców się puka w głowę, ale no nie da się ukryć, jest to powiedzmy jakiś tam promil, jeśli chodzi o, o hodowców, którzy faktycznie rozumieją, o co w tym chodzi, jak dużo trzeba poświęcić, żeby faktycznie takie sukcesy zdobywać, ale no nie da się ukryć, no nie ma lepszej, lepszej nagrody za to, jeżeli właśnie teraz na Olimpiadzie w Dortmundzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będziemy odbierać te Mistrzostwa Świata i będą grali Mazurka Dąbrowskiego. Także no to jest to na pewno, na co każdy, każdy hodowca marzy o tym, żeby zostać mistrzem świata, w dodatku już kilkukrotnie i tak jak mówię, rozwijamy się, idziemy dalej do przodu. Serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, także zawsze jakieś nowości. Teraz wiadomo, jest mniej na kanale, jak hodowcy widzą, sprzedaży gołębi nie ma w ogóle, bo najpierw trzeba trochę popracować, dopiero później można bawić się w jakiejś sprzedaży, jak będzie ten czwarty, piąty lęk w czerwcu, w lipcu, ale no, trzeba jeździć, trzeba pracować, trzeba się zajmować młodymi, rozpłodem, wszystkim, od strony papierologii tak samo to jest dużo roboty, także działamy wydajnie i tak jak mówię, troszkę mniej tych filmów jest kręcone, ale później znowu od połowy roku będzie coś więcej. Teraz w zasadzie tylko o tych transportach mówimy, także też będziemy prezentować te gołębie, pewno nagramy filmik, jak nasz pierwszy raz Superstara również szczęśliwie wróci do domu, wtedy też pewno nagramy o nim jakiś film. Później jak się skończą rozpłody, pewno będziemy pokazać kolejne jakieś nasze wybitne gołębie, gwiazdy hodowli. Także zapraszamy do śledzenia kanału, do subskrybowania. Dobry lot.